Tak wygląda marynata, którą właśnie podgrzewam do wrzenia. Moje proporcje to są na 1 kg mięsa 80 gram soli peklowej bądź himalajskiej, w zależności kto jaką tam posiada. Do tego przyprawy wedle uznania, typu ziele angielskie, sól, nie sól, tylko przepraszam, pieprz, bo sól to jest normalnie. Do tego ja dodaję chili, rozmaryn, wszystko, co może poprawić smak, to dodaję. Każdy wedle uznania może dodać równie to samo. Następnie studzę to i nakuwam mięso oczywiście, żeby wszędzie weszło solonka, którą pozostawiam na tydzień czasu, i po tygodniu czasu wyjmuję, opłukuję pod bieżącą wodą mięso i jest gotowe do wędzenia. Tyle. W następnym etapie pokażę następne rzeczy, które odbywają się w procesie wędzenia. Do usłyszenia.